No witam Was serdecznie, Kramer Wykopki z tej strony. Niestety wczorajszy wypad wieczorny się nie udał, bo poszedłem spać po prostu. Ale za to dzisiaj idę na drugą łączkę. Także miejmy nadzieję, że coś wpadnie. Idę na tą samą łąkę, co ostatnio byli u mnie chłopaki. No zobaczymy, zobaczymy. Także do pierwszego. No i co? Drugi dołek. I co? Spaghetti wyszło. Dopiero wszedłem na, na łąkę, a zrobił się taki skwar, że tragedia. Zobaczymy dalej. No i pierwsza łuseczka tym razem się trafiła. Zgnieciona całkowicie. Ten dołeczek. Tą łąkę już znacie. I druga łuseczka z tego dołka. Tutaj teraz zakopiemy elegancko. I idziemy dalej. Jak to mam w zwyczaju, lecimy, lecimy, nie śpimy. Widzicie? Ja już widzę jakąś krągłość. E, dupa. Papiak. Tylko papiak. A już myślałem, że, że jakaś monetka. Niestety. Niestety. No ale pierwsza krągłość, kurczę. Jakby nie było. Ojej. Kolejna łuska. Czwarta czy piąta. Wszystkie tak zgniecione. Wszyściutkie. Ale robactwa tutaj jest. Komarów, tego wszystkiego tyle, że się w głowie nie mieści. Tu mieliśmy łuseczkę i tu mamy łuseczkę. Idę stamtąd.
Wzdłuż linii lasu i same łuski. Miejmy nadzieję, że coś wpadnie innego. Jakiś rzymek. <laughs> Są łuski, to i musi być łódka od Mauserka. Jakby nie było. Działo się działo, ale nic chłopaki nie pogubili poza tymi łuskami, ale zaraz zobaczymy. Chyba stąd będę z tej strony się zrywał, bo zobaczcie. Następna. Ale komary różne. Ach! Zobaczcie, jak sarenki małe na mnie patrzą. Widzicie? <laughs> W ogóle się nie boją. Chodźcie. Jakie ciekawskie. Zobaczcie, ja tu mam jakąś chyba monetkę. Ale patrzę, a one tutaj się patrzą na mnie. O, malutkie sarenki. Chyba P R L. I chyba P R L. Pięć groszy. Pięć groszy. Który rok? Zaczekajcie. Pięć groszy, rocznik sześćdziesiąty drugi. sześćdziesiąty drugi, także pozdrawiam serdecznie i tyle. Pierwsza monetka P R L. Proszę, ja was uciekam, uciekam, bo burza idzie. Zobaczcie, już tak, już pada. Zaczęło grzmiać. Także niestety, miło, znaczy mimo szczerych chęci, to sobie nie pokopiemy. Nic a nic. Uu, ale już, ale już leje. Zobaczcie.
Także do zobaczenia. Skleję jakiś filmik z tego i, i wam wrzucę.